I Gospa nas pozva na potpuno obraćenje i kaže:
I wzywa nas do całkowitego i pełnego nawrócenia.
draga djeco, vi svi kad ste u problemima, u poteškoćama, u nevoljama,
Drogie dzieci, wy wszyscy, którzy macie problemy, męczą was różne cierpienia.
vi svi mislite da smo Isus i ja daleko od vas.
Wy wszyscy my- myślicie, że ja i Jezus jesteśmy bardzo daleko od was.
Jer Gospa kaže, mi smo uvijek blizu vas.
A to nieprawda, dlatego że my zawsze jesteśmy z wami.
Ali vi otvorite vaša srca
Ale otwórzcie serca wasze,
da bi nas srcem mogli spoznati koliko vas mi ljubimo.
abyście mogli w sercu waszym doznać i poznać, jak bardzo was kochamy.
I traži da se odričemo nečega što nam je najdraže.
Po, zaprasza nas do tego i wzywa, byśmy próbowali wyrzekać się, odmawiać sobie tego, co jest dla nas jakby najdroższe.
A Gospi bi osobno bilo drago da se mi odreknemo grijeha, da ne griješimo više.
Największą radością oczywiście byłoby to, gdybyśmy się wyrzekli grzesz, grzechu, żebyśmy nie chcieli grzeszyć.
I ka-